Widzisz? Z datą przydatności sprzed ostatniej wojny, ale może się nie zatrujemy. Mamy dziś dużo szczęścia.
Ta, szczęście. To dobre słowo.
Oha. Szykuje się dłuższe kazanie.
Nie będzie kazania. Ale powinniśmy porozmawiać. To gówno z rejwsami nie powinno się było wydarzyć. Chcieli znać nasze trasy, miejscówki, punkty przeładunkowe, wszystko. Gdyby tylko wiedzieli, w jakim jesteśmy stanie. Jeden czy dwa podjazdy i byłoby po nas. A gdybyście nie wpadli do nich z niespodziewaną wizytą, byłoby po mnie.
Nie.
Widzisz? Zaciska szczękę i marszczy brwi, to jego sposób na powiedzenie dzięki.
Mieliśmy parę spięć.
Kilka, jak to w rodzinie.
Nie warto ich rozpamiętywać.
Też tak myślę.
Jeśli chcesz wrócić, wszyscy przywitają cię z szeroko otwartymi ramionami. Ale coś musi się zmienić. Nie możesz zawsze wyskakiwać przed szereg.
No i się zaczyna.
Wiesz, co się zaczyna? Grubszy rozpierdol. Być może wojna. Sami z Rafenami sobie nie poradzimy.
Więc chcesz nas sprzedać biotechnice. Wi, powiedz mu, że to gówniany pomysł.
Panam dobrze mówi. To nie brzmi jak dobry pomysł.
Dzięki.
A co ty możesz o tym wiedzieć?
Wiesz, co mi się zawsze podobało w Nomadach? Wasze przywiązanie do wolności. W Night City jest o nią cholernie trudno. Dlaczego? Bo korpy trzymają na wszystkim łapę. Po prostu nie potrafię uwierzyć, że oddajesz im to, co macie najcenniejszego.
Dzięki, Wi. Lepiej bym tego nie ujęła.
Wiesz co, mała? Będziemy jeszcze mieć sporo czasu, żeby skoczyć sobie do gardeł.
Mam taką nadzieję.
Ale teraz <clears throat> chyba muszę się walnąć w kimę.
Pomóc ci?
Pieprz się Panam. Wiecie, jak nazywają takie burze w północnej Afryce? Habub. Kurewsko dobra nazwa.
Co to było?
Habub?
Ta. Habub? Ugh. <coughs> Oktany to to ma.
Zabawne. <laughs>
Co?
Bardzo rzadko sypiam pod dachem, a to już drugi raz z tobą. <laughs> Kiedy jesteś w trasie tak długo, że dupa zaczyna ci wrastać w fotel, zapominasz, jak to jest mieć sufit nad głową.
I co, tak jest lepiej?
Nie, po prostu inaczej. Właściwie tutaj jest prawie jak w porządnym hotelu. Mamy kominek, alkohol. Brakuje tylko jakiegoś znudzonego gościa z recepcji.
Czy jest pani zadowolona z obsługi?
Mm, lepszej mieć nie mogłam.
Bez butów byłoby pani wygodniej.
Po całym dniu? Nie chciałabyś tego. <laughs>
Przestań. Po takim dniu jak ten zasłużyłaś na trochę relaksu.
Mm. Co masz na myśli?
Mam parę pomysłów. Chyba wiesz jakich.
Mm. Wi. Nie. Tak jest całkiem miło, nie psujmy tego, okej?
Jasne. Czyli przyjaciółki?
Tak będzie lepiej. Ale dziękuję, że przyjechałaś. To dla mnie dużo znaczy. Słyszysz?
Nie.
Właśnie. Przestało wiać. Nie wiem, jak ten cały habub, ale jak na wielkich równinach wieje Chinook, to w ogóle nie można spać. Nic a nic.
W imieniu całej obsługi motelu Wolna Kalifornia życzę Państwu przyjemnych snów.
Patrzcie, kto wstał.
Hej, jak się spało?
Dobra robota, Vi. W starym stylu.
Jak się ma Sol?
Pęknięta czaszka, sześć złamanych żeber i obite nery, ale już rozstawia ludzi po kątach. A ty?
Powiedzmy, że następnym razem ja wybieram motel.
Może będzie taka okazja. Za to ja spałam jak dziecko. Masz bardzo wygodne ramię. Aż żałuję, że zaraz będę musiała się zbierać.
Jak to? Myślałam, że wracasz do Aldecaldos. Że zostajesz z rodziną.
I właśnie tak jest. Chodź. To, o czym wczoraj gadaliśmy z Solem. <clears throat> Dzięki, że stanęłaś po mojej stronie. Ale jedno muszę mu przyznać. Ta akcja z Ravesami to dopiero początek. Musimy się przygotować. Sol zajmie się sprawami na miejscu, a ja...
A ty?
Rafeni chcieli znać nasze trasy, tak? Kolejna Aldecaldos. Zacznę od rozpoznania. Jeszcze jedno. Twoje wynagrodzenie. Opiekuj się tą snajperką. Dobrze mi służyła.
Będzie w dobrych rękach.
Wiem. No to... Jeszcze raz dzięki.
Cieszę się, że mogłam pomóc.
Uważaj na siebie.
Ty na siebie też.
I pamiętaj, mam u ciebie dług.
Dobra, wracajmy do miasta. Mam dość tego wypizdowa.